A to Polska właśnie. E, duże puzzle od wydawnictwa M D R. E, Mleczko ilustruje. Też znamy tego e, ilustratora, rysownika. E, piękne gry. Zaraz sobie obejrzymy ten środek. To są takie puzzle do śmiania się na wesoło. Bocian pięćset złotych, tak, to smok tutaj już ptaka goni, fabryka ustaw, burżuj, komuch, Unia Europejska w oddali, e, U S A najbliższy sojusznik, odległość osiem tysięcy kilometrów, plaża tu gdzieś nudystów, jakieś kurczaki z K F C, krowa, patriotka, póki my żujemy trawę, tak, normy unijne, Fryderyk Chopin, Janko muzykant, Polskie piekło, dział ekologiczny, kapliczka nieprzydrożna przy autostradowa, teoria praktyka, poseł na Sejm obsikuje, żołnierz amerykański po bigosie, co gdzie jak kiedy, tak, pytamy o bazę wojskowe U S A, rozmówki polsko-polskie, wiele lat żyję w tym kraju i jestem normalny, głosuję, głosuję i nic. Tutaj widzimy miejsce na reklamę, niech żyje, niech żyje, hmm, żądamy obietnic, niech zdechnie znowu ekolog, ostatni krasnal gdzieś tam, resztka puszczy, pielgrzymka w intencji dobrych intencji, droga do lepszego życia, gdzie się tu kłócą co chwilę, tak, Podhale wita, o tak wita, Wisła i zdrowe rybki. E, śpiący rycerz, wkurzony obywatel, który już nie chce walczyć, szczyt głupoty i obciachu się pojawił. Viprum, a tutaj mamy bohaterowie dawnych wieków walczący, tak. O, jeszcze się kibic w uniesieniu patriotycznym pojawił. Bieg na orientację seksualną, biedna koza tutaj ucieka. Góralom nie żal. I tak to wygląda z zewnątrz. O, tysiaczek. Tego jeszcze mało widzieliśmy, bo było zasłonięte. Tu widzimy wydawcę, ile to będzie zajmowało miejsca.
I takie elementy. Dobra. Dzięki.